Chic to jedna z największych na Podkarpaciu firm z branży motoryzacyjnej. Istnieje od 1992 roku i dzięki doskonałemu zarządzaniu dynamicznie się rozwija. Obecnie możecie Państwo korzystać z usług firmy w 11 oddziałach. Dynamika rozwoju firmy Chic to przede wszystkim wychodzenie naprzeciw potrzebom klientów, czyli nieustanne poszerzanie oferty oraz powiększanie liczby oddziałów. W oddziałach Chic znaleźć można części zamienne do wszystkich marek samochodów osobowych i dostawczych. Firma oferuje również akumulatory, bagażniki, opony, oleje, felgi, chemię samochodową i wszelakie akcesoria, a także realizuje zamówienia indywidualne. Chic to także doskonale wyposażony w najnowocześniejszy sprzęt diagnostyczno-naprawczy serwis samochodowy, a prawdziwym kapitałem firmy są pracownicy, doskonali fachowcy z branży motoryzacyjnej. Jeżeli chcesz uniknąć problemów ze swoim autem, zgłoś się do firmy Chic. Jeżeli jednak nie udało Ci się uniknąć problemów, nie martw się i odwiedź nas tym bardziej. Gwarancją jest marka Chic. Zapraszamy do centrali w Tyczynie oraz naszych oddziałów.
Szanowni Państwo, pragniemy zaprezentować film mówiący o tym, jakimi zasadami kierujemy się przy zdawaniu egzaminu na prawo jazdy kategorii B. Pokażemy Państwu egzamin teoretyczny i praktyczny, najczęściej popełniane błędy, jak je eliminować, jak sobie z nimi radzić. Film nakręcany jest w różnych porach roku, w lecie, w zimie, ponieważ egzamin zdaje się o każdej porze roku. Serdecznie zapraszam do oglądnięcia tego filmu.
Codziennie w Rzeszowie niemal 250 osób przystępuje do egzaminu na prawo jazdy kategorii B, czyli takie, które uprawnia do prowadzenia samochodów o dopuszczalnej masie całkowitej nieprzekraczającej 3,5 tony. Sam egzamin praktyczny zdaje niespełna 40% do niego przystępujących.
Osoba chcąca zapisać się na egzamin musi przynieść do naszego ośrodka zaświadczenie o ukończeniu kursu oraz wnieść odpowiednią opłatę za egzamin teoretyczny i praktyczny. Następnie zostaje jej wyznaczony termin egzaminu.
Żeby zasiąść za kierownicą samochodu egzaminacyjnego, trzeba zdać najpierw egzamin teoretyczny. Ten odbywa się w sali komputerowej Ośrodka Ruchu Drogowego. Dla każdego egzaminowanego komputer losuje 18 pytań. Przy każdym znajdują się 3 odpowiedzi. Prawidłowa może być jedna z nich, dwie albo wszystkie trzy. Odpowiadając na pytania można zrobić najwyżej dwa błędy. Osoby, które zaliczą testy, mogą przystąpić do jazdy egzaminacyjnej. Egzamin praktyczny składa się z części przeprowadzonej na placu oraz jazdy w ruchu ulicznym.
Szanowni Państwo, proszę zachować daleko idący spokój. Tu się naprawdę nic nie dzieje, tych zadań nie ma aż zanadto dużo, bo jest ich zaledwie 3. Pierwsze zadanie, generalnie rzecz biorąc, jest bardzo prostym zadaniem, bo mamy wylosowany przez komputer dwa elementy sprawdzić, które wpływają na bezpieczeństwo i stan techniczny pojazdu. Może być na przykład to sprawdzenie poziomu cieczy chłodzącej w silniku i sprawdzenie świateł cofania w pojeździe. Jeżeli to wykonamy, w tym momencie egzaminator przestawi Państwu samochód na pole manewrowe i czeka Państwa dalsza część pierwszego zadania, a mianowicie przygotowanie do jazdy. Co w tym przygotowaniu macie Państwo zrobić? Prosta sprawa. Ustawić przede wszystkim fotel, wyregulować zagłówek właściwie, ustawić właściwie lewe i prawe i wewnętrzne lusterko, zapiąć pasy bezpieczeństwa, ocenić sytuację wokół pojazdu i wtedy możemy przystąpić do zadania numer 2. Ci z Państwa, którzy zdawali wcześniej egzaminy, pamiętają, że ten plac był skomplikowany. Dzisiaj nam zostało właściwie dwa tylko elementy, już takie z jazdy. Mianowicie pierwszy element to jest jazda do przodu i tyłem po pasie ruchu. Musimy ruszyć z pola zatrzymania i zatrzymać się w polu zatrzymania. Nie możemy tego zrobić ani przed, ani za polem, bo wtedy uderzymy w słupek. Jeżeli uderzymy w słupek przy jeździe do przodu czy do tyłu, przykro mi bardzo, ale będzie to koniec egzaminu. Natomiast jeżeli będziemy jechali po linii, mamy drugą próbę. Jeżeli się zatrzymamy przed polem zatrzymania, też mamy drugą próbę. I dlatego gorąca prośba i namawiam do jednej rzeczy. Jeżeli widzicie Państwo, że wyjeżdżacie poza linię lub możecie wjechać w słupek, bardzo proszę zatrzymać pojazd, wtedy mamy drugą szansę, czyli drugą próbę. Jeżeli to szczęśliwie przebrnęliśmy ten element na placu, czeka nas już bardzo prozaiczny element, mianowicie ruszanie na wzniesieniu pod górkę z hamulca awaryjnego. Zadanie jest o tyle proste, że właściwie potrzebny jest tylko jeden element. Ruszenie do przodu bez możliwości cofnięcia się pojazdu i zgaśnięcia silnika. I to właściwie tyle. Wyjeżdżamy do ruchu miejskiego. Krąży wiele mitów na ten temat, jak to jest z tym przydziałem egzaminatora. Sprawa jest prosta. Przydział osoby do poszczególnych egzaminatorów następuje w wyniku losowania komputerowego. Tak samo to nie egzaminator decyduje, jakie zadania będziemy wykonywali. Chodzi o zadania sprawdzania pod pokrywą silnika i świateł, tylko komputer nam przydziela. Tak jak wspomniałem na wstępie, mogą być to sprawdzenie świateł mijania i na przykład sprawdzenie poziomu oleju w silniku. Tyle. Ale to wszystko już zależy tylko od szczęścia i od uprzejmości maszyny losującej.
Przed przystąpieniem do egzaminu egzaminator sprawdza też, zadając egzaminowanemu pytanie, czy osoba egzaminowana zna zasady egzaminu. Potem egzaminowany ma do wykonania trzy zadania na placu. Zadanie numer 1. To zadanie polega na sprawdzeniu podstawowych elementów mających wpływ na bezpieczeństwo jazdy. W każdym przypadku system komputerowy losowo wybiera dwa elementy, na przykład sprawdzenie świateł mijania i poziomu płynu chłodzącego. W przypadku świateł sprawdzić trzeba światła pozycyjne przednie oraz tylne, oświetlenie tablicy rejestracyjnej, światła mijania, światła drogowe, światła kierunkowskazów prawego z przodu i z tyłu, lewego z przodu i z tyłu, światła awaryjne z przodu i z tyłu, światła cofania, światło hamowania stop, światła przeciwmgłowe tylne, sygnał dźwiękowy. Z płynów eksploatacyjnych do sprawdzenia komputer może wylosować poziom płynu hamulcowego, poziom płynu w spryskiwaczu, poziom płynu chłodzącego oraz poziom oleju w silniku. Powtórzmy. Sprawdzamy światła pozycyjne przednie i tylne, mijania, drogowe, awaryjne, kierunkowskazy, światła przeciwmgłowe, światła cofania oraz sygnał dźwiękowy, światło hamowania stop. Sprawdzamy także poziom płynu hamulcowego, chłodniczego, płynu do spryskiwacza szyb, poziom oleju silnikowego. Gdy wskazane czynności zostaną wykonane poprawnie, przychodzi kolej na dalszy ciąg egzaminu, to jest przygotowanie do jazdy, właściwe ustawienie fotela, lusterek, zagłówków i zapięcia pasów bezpieczeństwa, upewnienie się, czy drzwi pojazdu są zamknięte. Zadanie numer 2. Samo zadanie polega na upewnieniu się o możliwości jazdy oraz ocenie sytuacji wokół pojazdu i płynnym ruszeniu z miejsca, jeździe pasem ruchu do przodu z zatrzymaniem się w wyznaczonym miejscu. Następnie płynnej jeździe pasem ruchu do tyłu. Ten element wymaga obserwacji pasa ruchu zgodnie z techniką kierowania samochodem przez tylną szybę i lusterka. A oto przykłady błędnego wykonania zadania numer 2. Zatrzymania się poza wyznaczonym do tego miejscem, wjechania na pachołek, wjechania poza linię ograniczającą pas ruchu. Jeśli egzaminowany najedzie tylko na linię bądź zatrzyma się w czasie jazdy, może powtórzyć wykonanie zadania. Jednak niepowodzenie w drugiej próbie spowoduje, że egzamin oceniony zostaje negatywnie. Za przejechanie linii bądź potrącenie pachołka natychmiast oceniany jest negatywnie. Powtórzmy. Prawidłowo egzaminowany powinien płynnie przejechać pasem ruchu do przodu, do tyłu, zatrzymując się w wyznaczonych miejscach. Nie może natomiast zatrzymać się podczas jazdy, wjechać na linię. To jednak uprawnia go do drugiej próby. Jeśli natomiast wyjedzie poza linię bądź przewróci pachołek, natychmiast egzamin zostaje uznany za niezdany.
Zadanie numer 3. Na koniec tej części egzaminu kandydat na kierowcę musi ruszyć płynnie pod górkę z wykorzystaniem hamulca awaryjnego. Jeśli to się uda, może przystąpić do jazdy w ruchu ulicznym. Niepoprawne wykonanie zadania to cofnięcie pojazdu o ponad 20 cm albo gdy silnik zgaśnie. Przypomnijmy, poprawne ruszanie pod górę z hamulca awaryjnego to niezgaśnięcie silnika pojazdu oraz niecofnięcie pojazdu więcej niż 0,2 metra.
Po poprawnym zaliczeniu egzaminu teoretycznego i zadań na placu manewrowym kandydat dopuszczony jest do egzaminu w ruchu ulicznym. Tam sprawdzana jest jego wiedza, znajomość, operatywność z zakresu przepisów ruchu drogowego oraz zasad bezpieczeństwa w ruchu drogowym.
Kandydat na kierowcę, zanim wyjedzie na ulicę, otrzymuje instruktaż od egzaminatora, zaś wyjeżdżając z placu Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego musi najpierw prawidłowo włączyć się do ruchu. Sam egzamin ma trwać 40 minut. Jeśli jednak egzaminowany poprawnie wykona wszystkie niezbędne manewry, szybciej, już po 25 minutach może wracać do ośrodka ruchu drogowego. Natomiast jadąc w ruchu ulicznym, kandydat na kierowcę musi wykonać niemal 30 zadań.